Pewna osoba z komentarzy podrzuciła mi temat tego odcinka. Dziękuję. Dzisiejszy odcinek będzie więc na temat Ayuwoki, wyjątkowo dziwnej legendy, rozpowszechnionej m.in. za sprawą filmu Leaving Neverland, który miał rzucać nowe światło na sprawę molestowania dzieci przez Michaela Jacksona oraz internetowemu obrazkowi My Ghoul Jackson, przedstawiającemu dziwną, niepokojącą postać, łudząco podobną do Michaela Jacksona. Ayuwoki to swego rodzaju zbitek słów Annie, are you okay? Miał on nocami pojawiać się w pokojach dzieci, które o 3:00 nad ranem nie śpią i które coś dręczy. Zadawał wtedy właśnie to pytanie. Are you okay? Co działo się dalej? Nie wiemy. Wiemy jednak, iż Ayuwoki jest jedynie kukłą. Lecz tak jak w przypadku Pascality, niepokojącego manekina, wiesz, że to tylko kukła, lecz to właśnie o niej pomyślisz, gdy dziś o 3:00 nad ranem usłyszysz pytanie: Are you okay?